Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Ja nazywam się Teresa Dawydko i moja koleżanka
Ewa Wojtalewska-Lichota.
Obie jesteśmy nauczycielkami w Zespole Szkół Agrotechnicznych w Technikum Architektury Krajobrazu, czyli jesteśmy nauczycielami zawodu właśnie tej architektury krajobrazu.
Święto organizujemy od czternastu lat. Najpierw przez jedenaście lat w Janowie, w tej chwili od trzech lat tu na terenie mińskim. Myślimy, że cieszy się dużą popularnością, coraz większą.
Tak, coraz większą. No przez to, że się przenieśliśmy właśnie tutaj do Mińska, do miasta, postanowiliśmy przyłączyć do naszej organizacji również jednostki z miasta. I dzisiaj na pewno Pani widziała, jest, są przedstawiciele Muzeum Ziemi Mińskiej. Naszym partnerem jest również MOSiR, czyli Miejski Ośrodek Rekreacji.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Jest zresztą też naszym sponsorem. Dostaliśmy nagrody dla uczniów gimnazjów, bo właśnie mamy sporo różnych nie tylko atrakcji, które tu można sobie obejrzeć, kupić, zjeść, wypić, ale również dodatkowo to, co widzimy tutaj, prawda? Konkursy.
Ile dzisiaj mamy stoisk?
O, nie liczyliśmy.
Ponad trzydzieści na pewno, ale tak trudno nam powiedzieć, nie liczyłyśmy dokładnie.
Tak, tak.
A czy...
My na początku skupiałyśmy się, to znaczy może troszkę o historii. W ogóle Święto Kwiatów powstało, zaczęliśmy organizować po to, żeby promować szkołę. Bo szkoła była w Janowie, była mało znana, miała taką nie za dobrą opinię nawet. I w związku z tym no, postanowiliśmy, że popracujemy nad <laughs> lepszą opinią i nad tym, żeby wszyscy okoliczni mieszkańcy, a i nie tylko okoliczni, poznali szkołę od jak najlepszej strony.
I nasza działalność rozszerza się, bo nie tylko promujemy szkołę, ale promujemy zieleń. Współpracujemy jako architekci krajobrazu z rejonem dróg publicznych.
Z Mosirem. Ten teren, który jest teraz przy, przy basenie, to jest teren, który został zaprojektowany przez nauczycieli uczących w architekturze krajobrazu, a nasi uczniowie tam będą pracować.
Tak, będą pielęgnować. Zresztą sporo terenów w Mińsku jest tak, pielęgnowanych.
Będą też i też trochę, trochę projektować ten, ten, w dalszym ciągu rozwijać tą działalność.
Jakie atrakcje w dzisiejszym dniu są przygotowane?
Y, może zaczniemy od tego, y, od czego jest, y, wywodzi się nazwa, to znaczy od kwiatów. Y, wystawcy przywieźli rośliny jednoroczne, takie typowo rabatowe i tarasowe, y, również byliny, y, drzewa, krzewy, no liściaste i iglaste oczywiście, i y, rozsadę warzyw, z tego co wiemy, rośliny wodne. Y, Widzieliśmy, że mają też i róże, no różne, cały, cały można powiedzieć zestaw roślin ozdobnych. Zapraszamy koleżankę, bo tutaj bardzo ważna osoba jest, opowie o konkursie. Za chwileczkę się przyłączy. Oprócz
Nie ukrywam, że i miasto pięknieje pod wpływem tutaj naszych działań praktycznych. I tutaj myślę, że wiele osób również jest zadowolonych z tego, co widzi, jeżeli chodzi o rozwój tej zieleni, tych przestrzeni. Myślę, że, że to jest dobra droga i, i, i jakby tutaj dążymy do tego, żeby architektura krajobrazu była doceniana przez mieszkańców.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.